No cześć. Dzisiaj Stilo 1.9, które odwaliło niezły numer i przyjechało chyba w sumie pierwszy raz, odkąd mam okazję z tym autem współpracować, a jest to już kilka lat, na lawecie. Nie dotarło samo do celu. Problem z elektryką. Zdarzało się tak już sporadycznie, co prawda, że auto, z tego co mówił właściciel, nie chciało gasnąć po wyłączeniu kluczyka. Później była sytuacja odwrotna, że gasło podczas jazdy, ale nie wciskając sprzęgła odpalało z powrotem i jechało dalej. Aż w końcu gdzieś tam na jakiejś stacji zgaszone w celu zatankowania. No i problem, już nie odpaliło. Na chwilę obecną nie ma prądu w aucie, w ogóle żadne kontrolki, nic się nie chce zaświecić. Podłączyłem sobie... A, kluczyków nie mam, dobra, to idę po klucze. <coughs> Przepraszam, no prąd się pojawił. No to jak już mówiłem wcześniej, prąd się pojawił. Auto odpaliło. Czek na desce, zobaczymy, z czym związany jest błąd. Niech chwilę pochodzi. No słuchajcie, błędów cała masa w sterowniku. Wykasowałem, zostały dwa związane z klimatyzacją. No to by się zgadzało, bo jest nieszczelna, więc czujnik, sterowanie przekaźniki klimatyzatora, nie wiem, o co chodzi, ale być może powiązane. Klimatyzacja niepotrzebna, nie działa i tak. Natomiast cała reszta pewnie związana z zalaniem. Tutaj skrzynka nie ma w ogóle tej osłony, a przekaźniki są, widzicie, połupane. Być może dostała się woda do środka i zrobiła jakieś zwarcie. W zasadzie wszystkie. Ten jest pęknięty, ten jest pęknięty i ten jest też pęknięty. Teraz wyschło wszystko, podłączyłem akumulator i auto odpaliło. Odpiąłem sobie przekaźniki te, które były pogniecione tutaj w tym rzędzie i przełożyłem je tutaj, odpinając je, wywołałem błędy te, które były wcześniej, czyli no tak jakby tym tropem idąc właśnie. Problem jest pewnie z zalaniem, z dostawaniem się wody. No tutaj akurat zdarzyło się to, kiedy były opady, długo padało. No i dostała się woda pewnie do środka. Także tak, przekaźniki zamówiłem nowe, bo tam jak się wody dostało, to może być już poprzypalane styki. Nie będziemy ryzykować. Natomiast osłony jak są, no to dobrze je montować z powrotem, żeby w razie W nie dochodziło do takich rzeczy. Tutaj pewnie domyślam się, że był akumulator wyciągany i ktoś oparł sobie. Na pierwszej linii były te przekaźniki, one się Podziurawiły, później woda zrobiła swoje. Dobra, to tyle, ale bez osłony ryzyko, że tutaj się woda będzie dostawać i że to będzie problem, jest duże. Trzeba było się wziąć za coś, no, za jakąś robotę, tak, która będzie generować jakiś dochód. Więc tak, mamy dzisiaj Audi TSI CPMA, no i jakaś taka, wiecie, obsługa ogólna, skrzynia automatyczna, olej. Ja to już kiedyś pokazywałem dokładnie w tym aucie. Bardzo szybko ten przebieg tutaj się zwiększył. W sumie to nie wiem, z półtora roku temu może to nagrywałem. No i 60 tysięcy już pykło. A dzisiaj była wymiana oleju od nowa i tutaj taka uszczelka pod tym plastikowym deklem. Co prawda uszczelka nie jest twarda, wszystko jest miękkie, a podcieka, no ale plastik to jest plastik, tych śrub widzicie nie ma tutaj za dużo dookoła, więc to się może wyginać i krzywić. I uszczelka, jak tylko trochę się wygrzeje, to będzie podciekać. Ja tylko czekam, kiedy będą śruby plastikowe robione. No witam, a dzisiaj mam Toyota RAV4 D20 D4D. Problem z utratą mocy, przechodzeniem w tryb awaryjny. Wyświetla tym razem check, bo kiedyś to auto już było. Był problem z zaworami na pompie wysokiego ciśnienia, wtedy auto traciło moc, nie wyrzucając żadnego komunikatu. I już sobie to auto diagnozowałem jakiś czas temu, ale zapomniałem. I był obwód zaworu regulacji ciśnienia, czyli tego od turbosprężarki. I mamy tutaj tak, silnik krokowy układu sterowania sprężarką, usterka sporadyczna, kod błędu jest obecny, P1251. <clears throat> I teraz tak, albo mamy uszkodzony rzeczywiście zawór, który raz na jakiś czas potrafi odłączyć nam, czyli po prostu odpiąć nam, tak mówiąc potocznie, turbosprężarkę, bo jej się odpiąć nie da, ale na przykład geometria nie działa i przechodzi w tryb awaryjny, albo ewentualnie zacinająca się w turbosprężarce geometria i wtedy będzie powodować właśnie takie anomalia różne. Myślę, że trzeba się przyjrzeć turbosprężarce i na przykład samo sprawdzanie gruszki, czy na lekko chodzi, czy ciężko chodzi, czy się zacina, czy nie, też nie zawsze jest miarodajne, bo czasami jest tak, że po prostu ta gruszka na luza, że tak powiem, czy na chłodno działa normalnie, a przy temperaturze, przy obciążeniu potrafi się kierownicę w turbosprężarce mimo wszystko zakleszczyć, zaciąć i nie chodzi to płynnie. Dodatkowo jest objaw taki jeszcze, ja zauważyłem przynajmniej jadąc autem, że auto potrafi szarpnąć tak mocno. To jest zawsze na niskich obrotach, kiedy właśnie narasta ciśnienie, dostaje boosta, to wiecie, takie nie, czasami łagodnie rusza i nagle puch, taki strzał, taki jakby koń kopnął w tył auta. No, a czasami jest normalnie, że przyspiesza, tak wystrzela, ale to jest takie płynne.
No tak to Wam mniej więcej mogę wytłumaczyć. Tak mi się to wszystko tutaj rysuje. Trzeba zobaczyć właśnie do turbosprężarki. Kod z błędu. No i oczywiście po tym, jak auto straci moc, wystarczy wyłączyć silnik na chwilę, włączyć i auto jedzie od nowa. Tak samo bez problemu. Także tak, chyba się przyjrzymy tej i turbosprężarce i będziemy ją musieli wyciągnąć. Dobra, słuchajcie, turbinę mam na stole. Wytargana. Nie była to zbyt przyjemna praca, muszę Wam powiedzieć. Turbina była regenerowana, bo widać, że tu są jakieś kropki, kreseczki, zielone kropeczki. Była też zamontowana na silikonie, czyli na przykład uszczelka spływu oleju. Jak się tam przyjrzymy, to mamy, to jest taki pierścień się zrobił z silikonu. Podobnie mamy tutaj przy zasilaniu, chłodzeniu muszli wpłyn, tutaj jest o silikon, ale to nie wpływa, to nie było to problemem. Problemem jest to, że ona przeładowuje ta turbina i problem jest właśnie z utratą mocy chwilową do zgaszenia z powrotem. Ja już Wam mówiłem, teraz tak w zimie to było częściej, teraz tam dostałem informację, że to się jakby uspokoiło trochę, że auto potrafi tydzień na przykład jeździć i nie wywalić żadnego błędu i jeździć bezproblemowo. Zawsze zdarzało się to podczas przy obciążeniu, przy próbie obciążenia silnika gdzieś tam pod podjazd, pod górkę i w tym samym miejscu, bo to na jednej trasie jeździ auto, to teraz sobie przejdziemy do tras. Dlaczego to się tak dzieje między innymi, tak? No, pomijmy ten fakt, że turbina regenerowana i różne rzeczy tam mogą być, chociaż ktoś mógł zrobić dobrze, ale ja już to o tym mówiłem, tak zwanym PSJ. Co to znaczy, to już tam kiedyś tłumaczyłem. To nie mój tekst, ale to jest tak zwany pizdowaty styl jazdy, czyli po prostu 1, 2, 3 i auto toczy się po prostu nie osiągając nawet 1700 obrotów, tylko wiecie, jeździ w granicach 1200-1700 obrotów i tak cały czas. No i taki mamy efekt po jakimś czasie, że to problem będzie i problem wróci. Nawet jak się tą turbinę zrobi z powrotem, to prędzej czy później, czy wyczyści, czy cokolwiek z nią zrobi, to problem będzie, dlatego że to auto jeździ na bardzo krótkich odcinkach, robi kilka kilometrów dziennie w jedną, kilka kilometrów w drugą. Nie ma czasu się ta sadza wypalić, gromadzi się jej sporo. Natomiast w zimie dochodzi jeszcze kondensat, robi się to kleiste, maziste i może zalepiać kierownicę, dlatego teraz auto z powrotem zaczęło tak jakby jeździć normalnie i problem rzadziej występuje. Takie moje po prostu widzimisię, tak sobie to posklejałem do kupy, ale to poparte jest czymś tam, nie? Jakimiś tam obserwacjami moimi. Tutaj jeszcze są dość spore wycieki O, tutaj macie wakuum pompę. Cieknie spod niej dość mocno, widać tam na skrzyni. Trzeba będzie to umyć i co? I podejrzenie jest, że cieknie z uszczelki pod zaworami z powrotem, pod pokrywą zaworów. Ja tą uszczelkę wymieniałem już dwukrotnie i już chyba teraz nie będziemy kombinować z żadnymi zamiennikami typu Erlingi i inne takie. Po prostu no tutaj musi siąść oryginał, dlatego że jest podejrzenie, że tutaj to nie sama pompa tandemowa robi, znaczy pompa tandemowa, przepraszam, wakuum pompa robi ten cyrk, że tu jest to zalane, bo od spodu widać, zresztą zobaczmy sobie, co widać. No jak widzicie, powiedzieć, że tam jest sucho na łączeniu tych powierzchni, czyli pokrywy zaworów i głowicy, no to tak jakby nic nie powiedzieć. No cieknie tam, widać o, na rogu. No nie, dobra. Staram się załatwić uszczelkę oryginalną i nie ma już do 3 razy sztuka, nie będziemy się bawić. A dlaczego montaż turbiny na silikonie w tym przypadku? Czy ogólnie nie powinno się, wiem, ale to nie znaczy, że jak się posmaruje, to się coś zepsuje od razu, ale ryzyko rośnie. A tutaj, zobaczcie, tutaj mamy kanał smarujący, tu jest spływ, więc tutaj zapchanie tego kanału to jest chwila, moment. W tym przypadku jest to bardzo ryzykowne. No dobra, składam sobie tutaj tą turbinkę. Wszystko jest już pozakładane, ale nie jest tak, jakbym chciał, bo mamy uszczelki zamówione z ASO, tak jak Wam wcześniej mówiłem, już pod pokrywę zaworów do Toyoty nie założę nigdy żadnej innej, bo to szkoda po prostu roboty, zmarnowany czas i pieniądze. Uszczelka z ASO jest zamówiona, podobnie jak uszczelki do pompy wakuum, bo tutaj ciekło najbardziej z tej pompy. Jest wszystko zalane tutaj łącznie ze skrzynią biegów. No ale na razie nie mogę, bo się inwestor niecierpliwi i samochód muszę oddać, więc tak, uszczelka jest założona z powrotem, ta, która była, na pokrywę zaworów. Musi to jeszcze jakiś czas wytrzymać. No a ogólnie co do szybkości i czasu, który potrzeba na taki samochód, to nie jesteście w stanie tego określić. Jak idzie, to idzie, a jak nie idzie, to stoicie w jednym miejscu. Ogólnie ciężko było, najgorzej było to wykręcić, ponieważ wszystkie śruby były tak dobite do granic możliwości, że przedłużka 70 cm i śruba M10 i stała w miejscu. Jedna się urwała, na szczęście w takim miejscu, gdzie będzie ją jak tam może przyspawać, odwiercić, no ale schodzi. Dodatkowo czyszczenie zaworu EGR, mył się w myjce ultradźwiękowej, wymiana od razu filtra paliwa, bo jest do niego teraz dostęp. No i składam sobie to wszystko po kolei. Co do takich napraw typu a odłóżmy to, zostawmy to, bo auto potrzebne, oby się to nie skończyło gdzieś w polu szczerym o 3 nad ranem.
Z awarią z jakiegoś powodu, bo wtedy człowiek nabiera respektu i rozumu najczęściej. No ale jak trzeba, to trzeba. Natomiast to auto ma 20 lat i nie da się tutaj koło niego zrobić szybko. To nie jest też Volkswagen Golf, że da się taką turbinę w ciągu, nie wiem, tam półtorej godziny opierdzielić w jedną i w drugą stronę 1.9 TDI, bo nie da się po prostu. Zwłaszcza, że tutaj te śruby, tak jak Wam mówiłem, są zapieczone i było ciężko. Był dylemat, czy się po prostu odkręca. Jakby się urwała któraś tak w nietypowym miejscu, no to macie kolektor do wyciągania, no i 20-letniego strupka, który, wiecie, generuje kolejne urywające się śruby. Także tak, spiesz się powoli, mechaniku, ale jakoś jesteśmy już bliżej jak dalej, mam nadzieję. Przewody, węże, inne duperele, odwiercić urwaną śrubę jeszcze z wydechu, poskręcać do kupy. No i może jakoś będzie jeździć. Dobra, poskładane. No i niech się grzeje. Jak się pohuśta trochę, to jedziemy na drogę. Generalnie to, co powiedziałem o pospieszaniu i o robieniu czegoś, a będzie, to nie jest po złości. Ostatnio, mając w pamięci swój wyczyn, kiedy pojechałem z posklecanym cokolwiek układem chłodzenia w moim Oplonezie do Przemka stroić gaz, no to wtedy właśnie się przekonałem, że takich rzeczy nie warto robić, bo nie będzie, no po prostu nie będzie. Czasem jak nie zrobimy tego czegoś od razu, to zemści się to, no zemści się i tyle. Dobra, ale może będzie dobrze. Tym razem Święty Krzysztof wisi w samochodzie, będzie dobrze.
Tak, odpalone, przejechane kilka kilometrów, na razie jest wszystko w porządku, a resztę zobaczymy, co będzie. No, w międzyczasie jeszcze klocki hamulcowe. I tutaj chyba największa niespodzianka, nie wiem, czy do tych klocków nie będziemy musieli wrócić, raczej do tarcz hamulcowych szybciej niż byśmy chcieli. No ale to już temat na inną naprawę, bo czasu brak. Dobra, to w tym odcinku wszystko. Trzymajcie się, do następnego, hej.